Witam Was serdecznie na zajęciach poziomu drugiego. Do tej pory omówiliśmy sobie, w jaki sposób zbudować działający, skutecznie działający dla dowolnego modelu samochodu, dla dowolnego sterownika z rodziny od EDC 15 do EDC 17 i MD1, jak zbudować skutecznie działający program. Ten program ma ograniczenia. Tak naprawdę ten program zadziała w każdej takiej maszynie i raczej spodziewajmy się dokładnie tych wyników, ale jest to program poziomu pierwszego. To jest program level 1, taki stage 1. On może uzyskiwać osiągi na poziomie 20%. W miarę wzrostu osiągów nasza technologia zawiodłaby, dlatego że zaczyna być zbyt duża odchyłka pomiędzy właściwym składem mieszanki, szczególnie dla średnich obciążeń, mniejszych obrotów, jak składem takim, jaki powinno się realizować. Plus dochodzą dalsze czynniki, te czynniki będziemy omawiać tutaj. Także zrobiliśmy świetną metodę dla Stage 1, znamy jej ograniczenia, ale można zrobić to lepiej. Także skupimy się tutaj nad następującymi rzeczami. W ogóle będziemy chcieli robić auta mocniejsze albo auta jeszcze o wyższej sprawności. No więc wymyślimy, jak sprytnie wyznaczyć AFR dla dowolnego silnika. I to zobaczycie, że nawet zrobimy to metodą niepomiarową, to znaczy nie będziemy potrzebowali hamowni, bo jak się okazuje, pewne informacje w sterowniku zawarte pozwolą nam to wyznaczyć. No więc sprytnie wyznaczymy sobie ten AFR dla dowolnego silnika. Pewnie słyszeliście o takich pojęciach jak kalkulatory, które pomagają w wyliczaniu. No, pewnie chcielibyśmy mieć taki kalkulator, a najlepiej by było, żebyśmy nie musieli tego kalkulatora dostawać od kogoś na wiarę, tylko aby ten kalkulator był dla nas zrozumiały i oparty o prawa fizyki. No więc wyznaczymy sobie dla średnich i wyższych obciążeń w pełnym zakresie obrotów przepływy powietrza i zbudujemy własny kalkulator AFR. I to jeszcze tak, żeby się nie zamęczyć, bo mapy bywają różnych rozmiarów i arkusz kalkulacyjny nie zawsze jest dobrym rozwiązaniem. No, trzeba mieć arkusze dla rozmaitych sterowników, dla tam BMW EDC 17, powiedzmy seria 50, no to jeden, a dla innego Audi na przykład drugi. Da się oczywiście sprytniej. Dowiemy się, czy przypomnimy sobie, dlaczego nadmiar powietrza szkodzi sprawności, to było omawiane w pierwszej części, i dlaczego nasza metoda procentowa, czyli metoda wagowa z punktu Z kursu poziomu pierwszego, z punktu widzenia naszej pracy, łatwości pracy jest jednocześnie świetna, no bo zapewnia nam zawsze dobre ustawienie VNT, czyli zmiennej geometrii sprężarki. Mamy gwarantowany skład mieszanki bez dymienia, szczególnie dla bardzo dużych obciążeń, dla tego krytycznego obszaru, gdzie obroty są duże, a obciążenie również duże. No ale niestety dla średnich obciążeń, dla obrotów dalekich od maksymalnych, czyli powiedzmy to będą obroty 2000. No takie ważne obroty, gdzie turbosprężarka wchodzi już na obroty. Cała ta nasza metoda jest kulawa na tyle, że nie da się jej zastosować dla przyrostów większych niż taki stage 1. Tak jak powiedziałem, 20%. Tam używaliśmy 21, bo nam łatwiej było liczyć. No i jak to możemy naprawić, czyli rozwiązać poprzez sterowanie doładowaniem, sterowanie recyrkulacją spalin, wykorzystując nasz sprytny kalkulator AFR oczywiście. Spróbujemy pokonać typowe ograniczenia systemu w postaci zbyt późnego kończenia czasu wtrysku. Poprzez, i tutaj będziemy sterować, i to wymieniam od najgorszego, wróć, od najlepszego do najgorszego. Więc najlepszy. Będziemy sterować dawką wtrysku wstępnego, będziemy sterować ciśnieniem paliwa i kątem wtrysku, czyli początkiem wtrysku. SOI. Spróbujemy zadaptować się do innej turbosprężarki, do większej, do jakiejś hybrydowej, generalnie rzecz biorąc do nietypowej. Zrozumiemy sobie, jak działa mapa kompresora dla takiej sprężarki i opanujemy sobie w prosty, w nieskomplikowany sposób regulatory PID. To są regulatory liniowo całkująco różniczkujące, nie mylić z PID od CAN-u. I to jest podstawowy sposób regulacji w silnikach spalinowych. Jak coś nam się chwieje, na przykład wolne obroty, bieg jałowy, bo odelżyliśmy koło dwumasowe, albo na przykład turbosprężarka nam przeładowuje i nie jest w stanie dobrze uchwycić sterowania, pomimo iż wszystko wydaje się, że wyliczyliśmy dobrze, to właśnie należy skorygować ustawienie regulatorów PID i to będziemy robić. I nauczymy się, w jaki sposób dobierać parametry tych regulatorów, aby przeskoczyć innych tunerów, aby być w stanie osiągnąć magię, czyli doprowadzić do tego, że dowolna konstrukcja silnika jest w stanie działać stabilnie i radzić sobie skutecznie ze sterowaniem. No oczywiście poza regulatorami PID, bo to nie jest jedyny sposób, mamy jeszcze mapy korekcji typu lookup table, czyli właściwie drobniejsze mapy umieszczone wokół tych, które już modyfikujemy. No jeszcze jest inna drobnica, czyli to są limitery. Limitery to też one tam sobie mieszkają. No i jeszcze thresholds, czyli jakieś ograniczenia przełączające. Jeżeli coś jest wyższe niż jakaś wartość, to przełącz na na przykład inną mapę, na inną charakterystykę. No więc właściwie tu mamy trzy takie grupy, ale omówimy oczywiście wszystkie trzy, natomiast skupiać się będziemy na regulatorach PID jako najważniejszym triku, który pozwoli nam zaadaptować nasz system, jeżeli już inne rzeczy zawodzą. A tak naprawdę, jeżeli już inne rzeczy zawodzą, to znaczy, że właśnie trzeba to zrobić, no, nic innego. To nie jest, że robimy źle, tylko po prostu nie zrobiliśmy jeszcze ustawień regulatorów PID. No i jeszcze takie już zupełne chwyty poniżej pasa, czyli na przykład zmiana linearyzacji czujników jako ostateczny sposób, kiedy już wszystko zawiedzie, czyli zrobimy sobie powerboxa w naszym remapie tylko i wyłącznie dlatego, że już nic innego nam do głowy nie przychodzi. Także zapraszam Was serdecznie, myślę, że będzie to bardzo ciekawe, chociaż chwilę czasu to zajmie.